Hejka kochani, witam się z wami w kolejnym filmiku, a dziś będzie to filmik bardzo wyjątkowy, ponieważ na pewno wiele moich starszych obserwatorów wie, jak strasznie marzył mi się toddlerek i osoby, które są ze mną na wszelkiego rodzaju grupach, na pewno wiedzą, że ja ciągle o toddlerku mówiłam, o, miałam też wiele dylematów, no ale ostatnio nadarzyła się wielka okazja, także stwierdziłam, że raz kozie śmierć, sprzedałam wszystkie swoje lale właśnie, żeby spełnić to swoje marzenie. A więc wielka chwila, poznajcie mojego nowego szkraba. A więc to jest Zosia, jest to model Betty. E, powiem Wam, że jestem w niej zakochana, ona jest w ogóle taka duża, że ledwo się ze mną w kadrze mieści. E, jest naprawdę śliczną taką dziewczynką, nie wiem, na oko może półtora roczną, coś takiego. No moim zdaniem ona jest po prostu cudna. E, tak jak już tam widzieliście na zbliżeniach, e, ma ona nawet ząbki. No po prostu kocham tą lalę i mam nadzieję, że zostanie ze mną jak najdłużej. Oczywiście, żeby nie było, tu jest certyfikat autentyczności. Z tyłu ma wypełnione y, od artystki, to znaczy datę, kiedy powstała. Y, no i wiadomo, waga, miara. Tutaj też mam podziękowania takie od artystki. Też tu jest parę rzeczy właśnie o niej napisane. Jak widać, Zosia potrafi sama stać, gdy jest podparta. No i taka ciekawostka, że Zosia jedenastego marca kończy równy rok. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia. Cześć!